Biedronka, ach, Biedronka, Biedronka, uch, Biedronka. Motorower Piaggio Vespa o pojemności zero litrów oraz zero metrów kwadratowych. Kup do niego koła w Lidlu. Rama za jedyne osiemset osiemdziesiąt osiem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy i pięć minut z Biedronki do Lidla. Nokia sto z aparatem cztery miliony pół pikselów oraz z zoomem zero centymetrów zero zero cztery milimetrów za jedyne dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Masim Loka Neheje. Obraz pierwszej krowy w kosmosie. Pochodzi ona z farmy X. X, X, Adult Cow, za jedyne osiemdziesiąt dziewięć złotych i pięćdziesiąt groszy plus V A T. Kolejne dwie lokomotywy, o nazwie Pomaluj poproś Pudziana, żeby popchał i jedź, za jedyne dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Do odebrania w Iraku. Klawiatura Zenek. Jest to wpółsprawna klawiatura multimedialna. Nie posiada klawiszy Ctrl Alt Delete. Za sto piętnaście złotych plus V A T plus pudełko. Trampki Alina. Cóż mówić, najnowszy styl w świecie. Za osiemdziesiąt siedem złotych siedemdziesiąt dziewięć groszy za sztukę. Ferrari P sześćset A B S. Klimatyzacja, brak chłodnicy, brak hamulców, brak radia, silnika. Cena siedemset osiemdziesiąt osiem złotych za jedną felgę. Deska sedesowa pineska ci w dupę. Cóż, dla alergików, za dwadzieścia złotych i trzydzieści groszy. Skrzynka pocztowa Mietek Rowerzysta, za zero złotych i dwa tysiące. Dziękujemy za przeglądnięcie naszej oferty. Prosimy o jej skomentowanie i ocenienie.